Cześć dziewczyny, życie na kredycie. Jedziemy zaraz do Biedronki, ale słuchajcie, muszę Wam powiedzieć, że spotkała mnie dzisiaj bardzo miła niespodzianka. Wstaję rano, pod drzwiami paczka. Tak to jest, jak się nagrywa na YouTube, słuchajcie. I zobaczcie, co dostałam. Najnowszy sprzęt. To jest chyba firma Toshiba, ale nie jestem do końca pewna. MP3, MP4, MP6, słuchajcie, no po prostu zbiera wszystkie fale radiowe. Normalnie na wszystko jest, nawet dziewczyny na kasetę. Więc żeby sobie umilić tą podróż do Biedry, wtoczyłam się na stryszek i mam, słuchajcie, 1999 Jacek Stachurski. Muzyka, którą kochałyśmy, przy której bawiłyśmy się na jednej dyskotece, a piosenka dokładnie chyba Zostańmy razem, to były te nasze pierwsze przytulańce na dyskotekach, więc ja sobie zaraz to pozwolę tutaj wrzucić. I powiem Wam tylko tyle, bardzo żałuję, że nie posłuchacie tego ze mną, bo po prostu zniknie filmik z YouTube'a. Ja powiem tylko tyle, że ten prezent robi po prostu takie wrażenie muzyczne, że autentycznie, kiedy nastawiam to na najgłośniejszy rytm, dosłownie lakier z mojego Matiza odpada. Ale słuchajcie, firma Toshiba, która przysłała mi to super wypasione radio, pomyślała, kochane, też o Was i dlatego konkurs. A w konkursie do wygrania, słuchajcie, sprzęt, który dopiero zszedł z taśmy produkcyjnej. Coś, co po prostu nie wiedziałam, które sobie zostawić, ale wybrałam dla Was ten super sprzęt, słuchajcie. Boję się dotykać, boję się dosłownie naciskać. To ma wszystko, słuchajcie, to jest styl prawdopodobnie retro, ale jest po prostu super. I wiecie co? Konkurs, dziewczyny, i pytanie. Pytanie w konkursie jest najważniejsze, pozwolę sobie odłożyć, bo boję się o ten sprzęt i powiem tylko tyle, że kiedy będę którejś z Was wysyłać, tej szczęśliwej, będę musiała dodatkowo ubezpieczyć tą paczkę, a że wybieramy się do Biedronki zaraz. Także pytanie, dziewczyny, ile w tej chwili kosztuje butelka octu w Biedronce? Dla pierwszej, która odpowie, ten super sprzęt on ląduje u niej. Więc co? Wycieczka do Biedronki. A że tak sobie pomyślałam, my zaraz zapinamy pasy, bo ostatnio tego nie zrobiłyśmy. Zapinamy pasy, słuchajcie, i chcę, żebyście całą tą drogę do Biedronki, bo to będzie wyprawa naprawdę daleka, były z nami. Także jedziemy. To będzie daleka podróż. Światła. Oczywiście pasy. I jedziemy. Także jest mi bardzo miło, że całą drogę będziecie z nami. Słuchajcie, jak płynnie po prostu, jak bezwdzięcznie ten chodzi samochód. Po prostu ja polecam każdemu firmę Daewoo. Także Renata, siedzisz wygodnie, bo to będzie naprawdę daleko.
Tak.
Tak? Moja siostra jest ze mną. Będzie ze mną buszowała między półkami. Kierunkowskaz. Tutaj jakaś sochaczewska dżaga wisiała właśnie też do Biedronki.
I jesteśmy. Możesz to pokazać? Tak. Niskie ceny, rabaty, słuchajcie. Jesteśmy w Biedronce.
To, co kochamy w Biedronce.
Tak. Czekajcie. Pani odjeżdża. I tak jest w sochaczewskiej Biedronce, że słuchajcie, nawet nie ma tutaj nigdzie miejsca parkingowego. Dobra, może sobie przejedziemy tu. Tak, niedziela, godzina która? 18. Parking zawalony. Są miejsca. Jest. Ja tylko mam nadzieję, że parking tu jest monitorowany, bo nie chcę tutaj zostawiać samochodu ze swoim super sprzętem. Także co, wyłączaj, bo do sklepu dziewczyn nie zabierzemy i lecimy na zakupy. Pa! Dziewczyny, wróciłyśmy. 35,67 to jest kwota, którą zapłaciłyśmy, którą ja zapłaciłam. I powiem Wam, kochane moje, w ostatnich komentarzach pod pierwszym filmikiem Życie na kredycie powiedziałyście mi, że kupuję rzeczy, które wylądują w koszu, a narzekam na brak funduszy. Kochane moje, nic się nie zmarnuje, ponieważ tamten płyn do czyszczenia mebli użyję, żeby wyczyścić ten wspaniały plastik tu w Mati Ziarna, ta się ze mnie nabija, ale <laughs> okej. Trzymaj aparat, żeby tam nie ten. Więc kupiłam, dziewczyny, dosłownie to samo. Poszłam do Biedronki i kupiłam to samo, co kupiłam w Tesco. W Tesco, co pamiętam, zapłaciłam 34 z groszami, to zapłaciłam 35,67. I dziewczyny, co kupiłam? Kupiłam to, o czym mi mówiłyście, czyli niebieski płyn do płukania Eden. Mam nadzieję, że jest taki, jak pisałyście mi w komentarzach, bo pisałyście, że jest rewelacyjny. Także Eden. I ten płyn ma 2 litry, więc na pewno jest chyba troszeczkę większy od tamtego. Będzie później jeszcze porównanie. I moje kochane, kupiłam delicje. Tu już testować nie muszę, ale są pyszne, bo ja uwielbiam te delicje biedronkowe. Tylko powiem jedno, że te delicje są podwójne, czyli 34 zł Tesco, 35 Biedronka, ale mam podwójne delicje. O smaku oczywiście wzięłam pomarańczowym i wtedy też, bo mój mąż najbardziej lubi te delicje o smaku pomarańczowym. Teraz mydło, dziewczyny. Latałyśmy z Renatą, szukałyśmy mydła z dozownikiem. I powiem Wam, nie ma. Renata, przeszukałyśmy, pytałyśmy nawet panią. Nie ma. I tutaj mam, słuchajcie, pojemność 1 litr. Tamto to było takie chyba około 250-300 ml. Tutaj mam litr mydła, nie było tego z żadnym dozowniczkiem. No ale okej, więc mamy tutaj o zapachu mydło w płynie kremowe z dodatkiem mleczka migdałowego. Będzie test, więc zobaczymy, jak to mydełko się sprawdza.
Kolejna rzecz, dziewczyny, to jest ptasie mleczko i o tym też mi pisałyście o smaku cappuccino, ale przestrzegam Was, moi kochane, ponieważ w Biedronce pojawiło się drugie, tej samej firmy, w białym opakowaniu. Cukierasek w środku wygląda trochę inaczej, czekoladka jest obsypana czekoladą i zamiast 500 gramów mamy tam gramów chyba 350, a cena jest wyższa o złotówkę, więc ja sprytnym okiem, i tutaj też zwracam Wam na to uwagę, żebyście zawsze sprawdzały gramaturę produktu, pojemność, że to też jest bardzo ważne, także to.
Pojemność.
I tutaj płyn do czyszczenia. I co jest najlepsze, dziewczyny? Szkła, plastik, drewno. Czyli tutaj już nie nabijają nas butelkę tak jak w Tesco. Mam Mr. Magic z Tesco, także z Biedronki o zapachu cytrynowym. Będzie test, porównanie do tamtego produktu. Zobaczymy. Makaronik. Dziewczyny, o tym też mi pisałyście, więc poszłam za waszą radą. I kupiłam pastani, doskonały smak, makaron idealny do kuchni włoskiej, 100% durum i tutaj też dziękuję wszystkim moim kochanym widzkom za to, że mi powiedziały, że 100% durum to jest po prostu skład tego makaronu, czyli jest lepszy od tych naszych takich mącznych, niemącznych. I też jedna z Was mi napisała, że trzeba makaron gotować al dente, bo wtedy jest mniej kaloryczny, bo jak go rozgotujemy, to wydziela coś tam, coś tam, po czym rosną nam tyły. Dziewczyny, i ostatnia rzecz, którą ja uwielbiam, także to na teście też będzie, to jest Dar Lata, syrop o smaku pomarańczowym. Wiadomo, że no takie syropy może do najzdrowszych nie należą, ale jeżeli pijemy je z dobrą wodą mineralną, tak jak ja robię to z muszynianką o dobrej zawartości składników mineralnych, także no coś tylko dla smaku, także tak to wygląda, dziewczyny, będą testy, będą porównania. Piszcie, co ma być następne, nie wysyłajcie mnie tylko do Almy, proszę, bo tego u nas nie ma, zresztą na Almę mnie nie stać. Także, kochane moje, tak wyglądają zakupy z Biedronki. Renata, wszystko powiedziałam, co było do powiedzenia?
Tak. A jeszcze jakieś dodatkowe słodycze z Biedronki kiedyś będą?
Chyba tak. Ja powiem tylko tyle, że ja w Biedronce kupuję bardzo dużo i też dziękuję, moje kochane. Tutaj chciałam tylko porównać, ile te rzeczy będą, ile kosztowały w Tesco, a ile w Biedronce, czyli już widać, że te zakupy biedronkowe dużo bardziej nam się opłacają, bo makaron też jest większy. Ale powiem Wam i dziękuję Wam bardzo za podpowiedź, jeżeli chodzi o pasty, te takie rybne. Już próbowałam, są naprawdę, tak jak pisałyście, są rewelacyjne, także ja też już na większość rzeczy tutaj dzięki Waszym podpowiedziom mogę zwracać uwagę, ale na pewno będą też testy innych produktów, bo już sobie zrobiłam listę kolejnych zakupów, no tą pastę akurat rybną już wypróbowałam, ona kosztuje o teraz chyba złotych 89, jest na promocji i jest naprawdę rewelacyjna, szczególnie ta z łososiem i ze szczypiorkiem, także tutaj to też mogę powiedzieć tyle. Ale będą testy, na pewno też takie zakupy słodyczowe, zresztą czekam w ogóle na Wasze podpowiedzi co do naszego wspólnego życia na kredycie, dziewczyny. To są zakupy biedronkowe, następny będzie prawdopodobnie Kaufland. Zresztą mówię, jak coś, podpowiadajcie, sugerujcie. No i oczywiście czekam na odpowiedzi, ile kosztuje ocet w Biedronce. Trzymajcie się, moje kochane. Pa!